Buenas tardes.
Dzień dobry. Pani Alejandra jest w garderobie?
No, No está.
Nie. Nie będzie próby?
Ni
Ani próby, ani przedstawienia.
¿Y eso por qué?
Dlaczego? Bo nie.
Pero, pero la señora
Kasjerka mówi, że sprzedała mnóstwo biletów.
Entradas vendidas. ¿Usted
Czy można tak zawieść publiczność?
decepcionar al público así con el éxito que está teniendo la obra?
A ver,
Co mam zrobić? Nie chcę grać, bo jej dziecko choruje.
Dar la función esta noche. Su hijitito se le enfermó y no se quiere separar de él.
Bueno, y no
Nie można jej zastąpić?
Ya no tienes por qué preocuparte, Oíste lo que dijo el
Nie martw się, Lilio. Słyszałaś, co powiedział pediatra. To odra.
Ah, perdóname que te siga
Wybacz, że nazywam cię Lilią. Nie mogę przywyknąć do imienia Marichuy.
Oí demasiadas
Juan Miguel tak często wypowiadał je z miłością i bólem.
¿Amor?
Z miłością? Nie żartuj. Juan Miguel mnie nie kocha.
Juan Miguel no me quiere.
Skąd wiesz?
¿Estás segura de que no te quiere?
Żeni się z inną. To jasne, że mnie nie kocha.
Prueba más grande de que no siente naranjas por mí, ¿eh?
A jeśli się mylisz?
No te entiendo.
Nie rozumiem. A gdyby Juan Miguel kochał cię jak nikogo na świecie? Co byś zrobiła? Powiedział, że mnie kocha? Nie odpowiadaj pytaniem na pytanie. Poślubi guwernantkę. Nie może mnie kochać. Więc ty też go nie kochasz, bo miałaś wyjść za mnie. Ta dziewczyna nie ma serca. Nigdy ci nie wybaczy. Czemu się upierasz? Nie przestanę, póki żyję. To moja córka. Nie kocha mnie, bo nie byłam przy niej w najważniejszych chwilach jej życia. Nie opiekowałam się nią, kiedy była chora.
Nunca me tuvo a su lado ni cuando, ni cuando estuvo enferma de niña.
Niech nie narzeka. Nieźle się bawiła z takimi przyjaciółmi jak Amador. Nie jątrz. Dobrze wiesz, jak cierpiała w sierocińcu, pozbawiona matczynej miłości i czułości. Kiedy odzyskałam miłość Patricia, poświęciłam się jemu. I nie przyznałam się, jak postąpiłam z naszą córką, bo bałam się, że go stracę.
Hacerlo. Pero si lo hubiera hecho desde el principio, yo sé que él me habría ayudado.
Powinnam była to zrobić, bo teraz wiem, żeby mi pomógł.
Porque, Patricio,
Dobry z ciebie człowiek.
tú eres bueno, eres noble, aunque tu profesión te haya vuelto más frío, más analítico.
Choć jako sędzia musisz być surowy i obiektywny. Masz rację, kochanie.
Tienes razón, mi amor. Me he convertido en un viejo gruñón.
Stałem się zrzędą.
Y tú no mereces mis desplantes.
Nie zasługujesz na to.
Debería ser más considerado contigo y te prometo que me lo voy a proponer hasta lograrlo.
Powinienem być bardziej wyrozumiały. Postaram się zmienić.
Ay, gracias.
Dziękuję.
Gracias, Patricio. Yo sabía, yo sabía que tu rechazo a mis sentimientos y a nuestra hija no podían durar eternamente y yo, yo te lo agradezco tanto.
Wiedziałam, że kiedyś zrozumiesz moje uczucia do córki.
Ya con tu apoyo me siento con más fuerzas para luchar hasta que, hasta que Marichuy logre perdonarme y así, así se lo dije a ella, ¿eh?
Mając twoje wsparcie, będę walczyć tak długo, aż Marichuy mi wybaczy.
Que siempre seguiré insistiendo hasta que formemos la familia que nunca hemos tenido.
Nie spocznę, dopóki nie staniemy się rodziną, którą nigdy nie byliśmy.
Y además porque, porque la quiero.
Bo kocham ją z całej duszy.
La quiero con toda mi alma.
Pues es que a lo mejor y tienes razón, Omar.
Może masz rację.
Ay, es que ya a estas alturas del partido yo no entiendo nada de nada.
Nic już nie rozumiem. Jestem zagubiona.
Es que me siento rete confundida.
Otaczają mnie ludzie, którzy życzą mi jak najlepiej, ale mnie wciąż dręczy niepokój.
Todos los que están a mi lado no hacen más que darme cariño y apapacharme. Es un apapacho que en vez de darme paz, me llena de angustia. ¿Sabes qué?
Wiesz co?
Ahorita yo estoy como, como apagada por dentro.
Czuję się wypalona. Jakby moja dusza była martwa.
Como si tuviera muerto el alma.
Nie wiem, czy kocham któregoś z was.
Ya no sé.
Przysięgam, że nie wiem.
Ya no sé si quiero a alguno de ustedes dos o no. Yo ya no sé naranjas, Leopardo, te lo juro que...
Suplirla. Sí. Eso fue lo que me dijo Alejandra que debería de hacer.
Alejandra też powiedziała, że powinienem ją zastąpić.
Sería lo más lógico antes de suspender una función casi totalmente vendida.
Sprzedano tyle biletów.
Se le va a devolver el dinero de la entrada de todo el público.
Trzeba będzie zwrócić pieniądze.
Pero no es lo correcto, usted lo sabe.
To złe wyjście.
De todas maneras, aunque quisiera, no tengo con quién sustituirla.
Nie znam nikogo, kto mógłby ją zastąpić.
Ay, señor, piénsele.
Nie można zawieść publiczności.
Es bien importante no defraudar al público.
No. Ninguna actriz se va a aprender el libreto en unas cuantas horas.
Żadna aktorka nie nauczy się roli w kilka godzin.
Ay, pues le ponemos la
Damy jej suflera.
No, Ana Julia, no.
Nie chcę ryzykować.
No me quiero arriesgar.
Żadna aktorka nie zgodzi się w ostatniej chwili.
Además, es casi imposible que una actriz acepte a última hora.
Bueno, señor, si usted quiere, yo podría hacer el papel por esta noche.
Jeśli pan zechce, ja zagram.
Voy a ayudar a Candelaria en la cocina, ¿eh?
Pomogę Candelarii w kuchni.
Ahorita me vengo. Permiso.
¿Cómo pasó la noche?
Jak minęła noc?
Mal, pero ya, ya amaneció mejor.
Marudził, ale czuje się lepiej.
¿Durmió algo?
Spał?
Tantito.
Trochę.
¿No le subió la temperatura otra vez?
Miał gorączkę?
No, no, la neta no, no mucho.
Niewielką.
Qué bueno.
To dobrze.
¿Por qué viniste?
Po co przyszedłeś?
Te dije que iba a volver.
Mówiłem, że wrócę.
No, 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 no hacía falta.
Niepotrzebnie.
Ya, ya, ya un doctor lo checó y aparte tú no eres especialista en niños.
Był tu lekarz. A ty nie jesteś pediatrą.
Sí, pero soy su padre.
Jestem ojcem.
¿Por qué mejor ya no te olvidas de eso?
Zapomnij o tym.
Marichuy, porque...
Nie mogę.
Porque no quiero. Porque no puedo.
<laughs> Pero tú tienes la otra hija que es Mayita y vas a empezar una nueva vida junto a otra con la que la puedes matrimoniarte y mi hijo y yo Carlos están
Ale ty masz Maitę i zaczniesz nowe życie z inną kobietą, którą pojmiesz za żonę. Dla mnie i mojego syna nie ma miejsca w twoim życiu.
ya déjanos, ¿no? Y mejor olvídate de nosotros.
Najlepiej o nas zapomnij.
A ti y a ese niño nunca podré arrancarlos de mi vida.
Nigdy o was nie zapomnę. Można wiedzieć dlaczego?
Eh, ¿Te puedo saber por qué no?
Bo kocham was z całego serca.
Porque los quiero con toda mi alma. Sí, Marichuy.
Ciebie też, Marichuy.
A ti también.
Choć w to nie wierzysz,
Porque, aunque no lo creas, sigo enamorado de ti.
wciąż jestem w tobie zakochany. Opracowanie wersji polskiej Studio Publishing. Tekst Daniel Wegner. Czytał Mariusz Siudziński.
Junto al miedo de volverme a enamorar.